Osoby dwójki, ludzie wrażliwi, empatyczni, spragnieni harmonii i bliskości. Często są bardzo serdeczni, jeśli nie wikłają się w gry i intrygi. Dwójki naturalnie przyciągają innych. Ich największym wyzwaniem jest brak inicjatywy. Pragną zrozumieć innych, ale często czekają, aż sytuacja się wyklaruje. To powoduje blokadę. Toną w analizach zamiast działać. Czasem utkną w relacjach, próbując zadowolić wszystkich wokół, zapominają o sobie i swoich pragnieniach. Ich rozwój zaczyna się wtedy, gdy uczą się podejmować decyzje bez pełnego obrazu. Głębokie zrozumienie przychodzi z doświadczenia, a nie z teoretycznego czekania. Idealny sojusz? Dwójka z jedynką. Jedna osoba działa, druga rozumie. Tylko razem potrafią stworzyć coś wielkiego i trwałego. Jeśli jesteś dwójką, pamiętaj, nie musisz wiedzieć wszystkiego, by ruszyć. Zrób pierwszy krok, otwórz się na życie i zaufaj sobie. Inicjatywa to twój klucz do sukcesu i wewnętrznej mocy. Zacznij działać już dziś. Energia ruszy razem z tobą.